10 marca. Otaczają mnie dobrzy kierowcy. Skorzystajmy z jazdy samochodem jako przykładu, jak można inaczej rozpocząć dzień. Po pierwsze, traktuj swój samochód jako przyjaciela. Miło się do niego zwracaj. Często mów: cześć skarbie, miło Cię widzieć. Wybierzemy się razem na miłą przejażdżkę do biura? Możesz nawet wybrać imię dla samochodu, tak jak ja to zrobiłam. A gdy wychodzę z domu, mówię sobie: otaczają mnie dobrzy kierowcy, dlatego wysyłam miłość do wszystkich samochodów wokół mnie. Zawsze lubię poczuć, że na drodze panuje miłość. Inne afirmacje, których możesz użyć podczas prowadzenia, to: prowadzę z łatwością i bez wysiłku. Prowadzę dobrze i szybciej niż oczekuję. Mój samochód jest wygodny. Wiem, że przejażdżka do biura lub do szkoły, sklepu i tym podobne będzie przyjemna. Z miłością błogosławię mój samochód. Wysyłam miłość do każdej osoby na drodze.